Szukasz wiedzy o komiksach? Chcesz pogłębić dany lore ze świata fantasy? Szukasz nowości i retro tematów? Chcesz wiedzieć jeszcze więcej o Gwiezdnych Wojnach, filmach i całej popkulturze? Odwiedź kanał CoolturaTV, czyli fanowski projekt popkulturowy tworzony przez cztery różne osobistości i charaktery. Znajdziesz tam materiały opiniotwórcze, informacyjne oraz humorystyczne. Zapraszam Was na CoolturaTV. A teraz jedziemy z odcinkiem. Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się planetą Geonosis, zwaną też jako Geonosia. Pokryjemy tutaj zarówno historię, jak i charakterystykę planety z legend oraz kanonu. Zaczynamy od kanonu. Dryfująca w systemie Geonosis w sektorze Arcanis w zewnętrznych rubieżach, planeta znajduje się czterdzieści trzy tysiące lat świetlnych od jądra galaktyki i niecały parsek od znanego nam Tatooine. Atmosfera typu pierwszego. Planeta w większości pokryta jest strzelistymi formacjami kamiennymi, pustyniami i suchymi piaskowcami. Zarówno skała, jak i piach mają wyjątkowy czerwonawy odcień. O źródło wody było tutaj ciężko, ta była obecna tylko w pięciu procentach. Na orbicie planety dryfowały charakterystyczne pierścienie złożone ze skał, a dodatkowo glob posiadał aż piętnaście księżyców. Nie wiadomo, kiedy narodziła się planeta, wiadomo natomiast, że w zamierzchłej historii doszło do zderzenia się komety z jednym z księżyców, po którym pozostała piękna, lecz niebezpieczna pamiątka, wspomniane pierścienie okalające planetę. Powodowało to dodatkowe cykliczne deszcze asteroidów na powierzchnię globu. Gdy pierwsi pionierzy i kolonizatorzy dotarli tu z systemu Tatu, odkryli, że planeta zamieszkana jest przez inteligentną rasę insektoidalnych istot zwanych Geozjanami. Republika oraz świeżo odkryta rasa szybko nawiązali współpracę. Geozjanie szybko zaadaptowali technologię Republiki i stali się znanymi w galaktyce eksporterami droidów. Niestety z czasem przyszły chude lata. Tatooine zostało wyludnione, a Geonosis cierpiało z powodu tak dalekiej odległości od centrum handlu i kultury, jakim były światy środka. Ekonomia upadła, a część mieszkańców planety wyemigrowała za pracą. Na planecie rozgorzały wojny domowe, Republika zaś w kolejnych latach, a raczej wiekach, nie interesowała się dawno zapomnianą planetą i w końcu niemalże zatarła się ona w pamięci historyków. Minęły setki lat. Planeta została odkryta na nowo, ponownie przez Republikę, która miała niewątpliwie talent do gubienia planet. Ponownie nawiązano współpracę technologiczną. Lata mijały, a Geonosis stało się ważną bazą dla Konfederacji. Zaczęto tu budować gigantyczne ilości droidów bojowych, które potem miały zostać użyte w wojnie klonów. Przez powierzchnię planety przewinęło się wielu bohaterów, co z pewnością pamiętacie z filmu Atak Klonów czy seriali animowanych. Gdy Republika stała się Imperium Galaktycznym, na orbicie planety rozpoczęto budowę przerażającej maszyny zagłady, Gwiazdy Śmierci.
Ze współpracy między nowym porządkiem a mieszkańcami nie pozostało jednak za wiele. Geozjanie byli teraz niewolnikami pracującymi dla nowego pana w postaci Lorda Sith. Z czasem wywiad Sawa Gerrery zaczął węszyć w temacie superbroni. Imperium zdecydowało się więc na przeniesienie stacji w okolice planety Scarif, co nastąpiło na dziesięć lat przed bitwą o Yavin. Na Geonosis zostały resztki budowli, kopalń i opuszczonych stacji. Imperium użyło kanistrów wypełnionych trucizną w celu wysterylizowania całej planety z życia. W kanonie zagładę całej rasy więc przeżył tylko jeden osobnik, Klik-Klak, chroniący jajo królowej, z której mógł odrodzić się cały gatunek. W jednej chwili stał się ostatnim przedstawicielem rasy, która praktycznie zniknęła z galaktyki. Z ubiegiem lat na planecie wylądował jeszcze jeden gość, który był tu dawno temu, jeszcze jako kto inny. Sam Lord Vader odwiedził ten martwy świat ponownie w ramach pokuty za utracenie pierwszej Gwiazdy Śmierci. Zrekrutował przy okazji doktor Afrę i jej wierne droidy, o których był już odcinek. Celem Vadera było użycie wciąż istniejącej na planecie technologii i fabryk do stworzenia wiernej armii superdroidów. Czy mu się powiodło, dowiecie się z komiksu Darth Vader zeszyt czwarty. To tyle, jeżeli chodzi o kanon. Co do legend natomiast. Średnica wynosząca jedenaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt kilometrów, doba trwająca trzydzieści godzin oraz rok trwający dwieście pięćdziesiąt sześć dni to rzadki przypadek, gdzie legendy i kanon podają zgodne ze sobą informacje. Historia planety jest również podobna, nawet z kometą uderzającą w Księżyc, tyle że tutaj kataklizm ten spowodował śmierć dziewięćdziesięciu dziewięciu procent życia na powierzchni Geonosis. Tubylcy odbudowali swoją społeczność na przestrzeni milionów lat, będąc ciągle atakowanymi przez deszcz asteroid, które bezlitośnie masakrowały powierzchnię planety. Geonosis szerzej odkryto dopiero na cztery tysiące lat przed bitwą o Yavin i tak jak w kanonie nawiązano współpracę technologiczną. Podczas Wielkiej Wojny Galaktycznej na planecie urządzano potyczki gladiatorów, w których brali udział nawet Mandalorianie. W roku trzy tysiące sześćset czterdziestym piątym przed bitwą o Yavin Republika ustanowiła tutaj twierdzę obronną. Handel jednak wciąż zamierał na skutek odległości planety od światów środka. Z biegiem kolejnych wieków planetą miał zainteresować się pewien lord Sithów i tutaj historia wciąż jest praktycznie bardzo podobna do kanonicznej. Z tą różnicą, że rozgrywało się tu wiele przygód bohaterów książek i komiksów. W legendach po śmierci imperatora planeta decyduje się na izolację, nie dopuszczając nikogo z zewnątrz i odcina się tym samym od wszystkich kolejnych wydarzeń. Co ciekawe, podczas inwazji Yuuzhan Vongów Geonosis był jedną z niewielu oszczędzonych przez najeźdźców planet. I to już wszystko w tym temacie. Zapraszam Was do odwiedzenia kanału CoolturaTV, zostania patronem serii Holocron oraz oczywiście zachęcam do obejrzenia innych odcinków. Zadawajcie pytania w komentarzach pod odcinkiem i niech moc zawsze będzie z Wami.